No, wszyscy byliśmy świadkami przynajmniej dziwnego zachowania pana przewodniczącego. Zaczynając od samego początku, sesja miała rozpocząć się o godzinie 10. Zaczęła się przynajmniej z półgodzinnym opóźnieniem, z tym, że większość radnych nie wiedziała, o co chodzi. Okazało się, że była otwierana skądinąd bardzo ważna wystawa ważnej osoby w naszym mieście, honorowego obywatela, ale radni opozycji nie dostali na to zaproszenie. Czekaliśmy pół godziny, pan prezydent przyszedł, został dopuszczony przez przewodniczącego do głosu, po czym wyszedł, upoważniając jednego ze swoich, nawet nie zastępców, tylko sekretarza do reprezentowania go w imieniu na Radzie. Okazało się nagle, że pan przewodniczący Wójcik po rozpoczęciu sesji, powołaniu sekretarzy, no praktycznie zerwał sesję, mówiąc, że nie dopuści do głosu byłego komendanta. Jesteśmy zdziwieni, bo my wcale nie spodziewaliśmy się, został przyjęty porządek i my w słowach komendanta jakichś wielkich rewelacji się nie spodziewaliśmy, które by dotyczyły, nie wiem, spraw osobistych czy jakichkolwiek. Wyłącznie chcieliśmy dowiedzieć się na temat stanu bezpieczeństwa miasta. I w tym celu również komisja rewizyjna, w zasadzie podkomisja, wykonała pełne pracę i chcieliśmy nałożyć wiedzę tej komisji no i zweryfikować również słowa prezydenta, czyli sekretarza. Chcieliśmy zweryfikować słowa komendanta i chcieliśmy usłyszeć to, co mają radni do powiedzenia. Może w tym temacie powie radny Gajewski więcej, bo chciał te rewelacje pokazać. Okazuje się, że była kontrola NIK-u,
Przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa nie zwołał komisji po to, żeby najpierw komisja zapoznała się z rewelacjami, dopiero moglibyśmy dyskutować na sesji Rady Miejskiej. Co szkodziło, żeby pan były komendant powiedział to na komisji i powtórzył na sesji Rady Miejskiej? Szanowni Państwo, to jest po prostu niepojęte. To jest właśnie porażające, że radni, którzy zwołali wniosek, czyli pan Wędzonka i pan przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa, boją się rozmawiać na Komisji Bezpieczeństwa. Czego się Państwo boicie? Na sesji później będziemy o tym mówili.
My? Panie przewodniczący.
Także, szanowni Państwo, przyjdźcie na Komisję Bezpieczeństwa, jeszcze raz Was zapraszam, na sesji Rady Miejskiej, na sali obrad. Zrobię Komisję Bezpieczeństwa, wydacie stanowisko jako Komisja Bezpieczeństwa i dopuścimy do głosu pana Czachora na sesji. Ale prawo musi obowiązywać wszystkich i dlatego po to najpierw kierujemy wniosek na komisję, żebyśmy mogli dyskutować na sesji merytorycznie.
To jest sesja nadzwyczajna, panie przewodniczący.
Żebyśmy Każdy przewodniczący Rady Miejskiej ma prawo zwołania Komisji Bezpieczeństwa.
Sesja nadzwyczajna, to nie jest zwykła sesja.
To pan, panie przewodniczący Wędzonka, poprosił pana Czachora, żeby nie przychodził na Komisję Bezpieczeństwa.
Nieprawda. Nie, pan nie kłamie, ja tylko powiedziałem i owszem, przyznaję się, powiedziałem, że nie musi przychodzić.
No właśnie, szanowni państwo, co nam szkodziło porozmawiać?
Polityka.
Oczywiście, że polityka.
No czy...
Dlaczego by nie, panie wiceprezydencie?
Dlatego, szanowni państwo, najpierw omówimy...
Pan Kowalski.
Ale dziękuję za dobrą wróżbę.
Najpierw omówimy sprawę na Komisji Bezpieczeństwa pod moim kierownictwem, dopiero wrócimy ze sprawą na salę obrad. Jeżeli państwo to przyjmują, to bardzo, ja tylko o to was proszę.
Ale w jaki sposób pan chce pana komendanta Czachora zmusić do tego, żeby przyszedł na pańską komisję?
Jeżeli państwo...
No?
Będzie realizowała komisja i sesja.
Tak.
Skoro nie przyjmujemy żadnej uchwały, to może darujmy sobie jednak tą komisję i zróbmy to, przecież ten sam porządek, dokładnie te same sprawy będą omawiane. W momencie, sekundy, już kończę. Jeżeli omówimy to na komisji, to po co dalej sesja?
Szanowni Państwo.
Przecież wszyscy państwo będą wtedy. Państwo tego wysłuchają, mieszkańcy, pan poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej wysłucha, jeden, drugi poseł na Sejm Rzeczpospolitej, może jakiś senator przyjdzie jeszcze i wysłucha, no.
Szanowni Państwo, być może Komisja Bezpieczeństwa wypracuje stanowisko, które stwierdzi, że rewelacje nadają się tylko do kosza i nie ma dalej sensu realizować porządku obrad. Tylko tyle.
Nie, nie, nie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Zapraszam na Komisję Bezpieczeństwa, która odbędzie się na sali plenarnej obrad Rady Miejskiej.
Dziękujemy panu przewodniczącemu za odpowiedź.
Dziękujemy delegacji PiS, a my jeszcze chwilkę.
My jeszcze...
Komisja może zdecydować, czy sesja.